Nie we wszystkich kościołach ławki są pełne w czasie nabożeństwa gorzkich żali. Dobrze, że jesteście. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Około godziny szóstej mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Te słowa zaczerpnięte z Ewangelii Świętego Łukasza opisują to samo wydarzenie. Pierwszy fragment to ostatnia wieczerza, kiedy Pan Jezus ustanowił Najświętszą ofiarę, złożył z siebie ofiarę w sposób bezkrwawy. Drugi fragment mówiący o krwawej ofierze Jezusa, który został ubiczowany i ukrzyżowany dla naszego zbawienia. W sprawowaniu liturgii decyduje się przyszłość wiary i Kościoła. Tak swego czasu powiedział kardynał Józef Ratzinger. Nie ukrywam, że od początku mojego życia kapłańskiego noszę w sobie przekonanie, że wszelkie działania duszpasterskie, jeśli nie prowadzą do bardziej świadomego i głębszego przeżywania liturgii, są jak plewy, niewiele warte. Natomiast te działania, które rzeczywiście ukierunkowują na liturgię, są jak ziarno, które rzucone na glebę przynosi błogosławione owoce.
Stąd też, siostry i bracia, chcę was zaprosić, byśmy przez te kolejne niedziele Wielkiego Postu podjęli rozważania, medytacje dotyczące liturgii Kościoła, a dokładnie byśmy podjęli medytację nad liturgią liturgii, którą jest Eucharystia, źródło i szczyt życia chrześcijańskiego. Inspiracją do tych rozważań stał się dla mnie przepiękny list, o którym już wielokrotnie wspominałem. List apostolski papieża Franciszka z czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, noszący tytuł Desiderio desideravi. Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Te rozważania, choć nie będą bezpośrednio dotykały opisu męki Pana Jezusa, to jednak będą jej dotyczyły, bo przecież każda Eucharystia jest pamiątką męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa i wszystko, co jest piękne w Eucharystii, jest powodem radości naszego Pana. Natomiast wszystko to, co jest jej nadużyciem, byle jakością, jestem przekonany, że jest przyczyną cierpienia naszego Pana. I chcę na samym początku podkreślić, że do tych medytacji zapraszam nie tylko Was, ale również, a może i przede wszystkim siebie. Bo mam świadomość, jak wiele z tych pierwszych praktyk, ideałów, zachowań, gestów zostało przykrytych płaszczem zapomnienia. I konieczne jest, aby do nich wrócić i nadać im większy sens, wynikający choćby z doświadczenia życia, które nigdy się nie zatrzymuje, ale wciąż biegnie do przodu. Choć my nie zawsze potrafimy, czy może nie chcemy za nim nadążyć. Drodzy bracia i siostry, tym listem pragnę dotrzeć do was wszystkich, aby podzielić się z wami kilkoma refleksjami na temat liturgii, podstawowego wymiaru życia Kościoła. Temat jest bardzo obszerny i zasługuje na dokładne rozpatrzenie we wszystkich jego aspektach. W niniejszym piśmie nie zamierzam jednak traktować tego zagadnienia w sposób wyczerpujący. Chcę po prostu przedstawić kilka punktów refleksji, by kontemplować piękno i prawdę chrześcijańskiej celebracji, napisał papież Franciszek.
Siostry i bracia, dzisiaj nasze rozważanie będzie dotyczyło tego, bez czego trudno mówić o pięknie, głębi i trwałych owocach uczestniczenia, sprawowania, przeżywania celebracji Eucharystii. Przygotowanie. To słowo jest użyte w Piśmie Świętym prawie dwieście razy. Oczywiście nie wszystkie one odnoszą się bezpośrednio do spotkania człowieka z Panem Bogiem. Choć niemało jest takich fragmentów odnoszących się bezpośrednio do spotkania z Panem. W Starym Testamencie, w Księdze Wyjścia w rozdziale dziewiętnastym możemy przeczytać takie słowa. Pan powiedział do Mojżesza: idź do ludu i każ im się przygotować na święto dziś i jutro. Niechaj wypiorą swoje szaty i niech będą gotowi na trzeci dzień, bo dnia trzeciego zstąpi Pan na oczach całego ludu na górę Synaj. Ten fragment dotyczy przygotowania do zawarcia przymierza Boga ze swoim ludem. Pan Bóg jednoznacznie wskazuje, że ten czas zawierania przymierza jest czasem świętym. Jest to święty czas, do którego Jego lud musi się przygotować, również w sposób zewnętrzny. Niechaj wypiorą swoje szaty. W Księdze Mądrości Syracha możemy przeczytać w rozdziale drugim: którzy się Pana boją, przygotują swe serca, a przed obliczem Jego uniżą swe dusze. I o ile ten wcześniejszy fragment mówi bardziej o przygotowaniu zewnętrznym, ważnym, ale zewnętrznym, o tyle fragment z Mądrości Syracha mówi o przygotowaniu serca, najważniejszym. W Nowym Testamencie w odniesieniu bezpośrednio do Paschy to słowo użyte jest siedem razy. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty drugi. Tak nadszedł dzień Przaśników, w którym należało ofiarować Paschę. Jezus posłał Piotra i Jana z poleceniem: idźcie i przygotujcie nam Paschę, byśmy mogli ją spożyć. Oni go zapytali: gdzie chcesz, abyśmy ją przygotowali? Odpowiedział im: oto gdy wejdziecie do miasta, spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim do domu, do którego wejdziecie i powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta cię, gdzie jest izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami?
On wskaże wam salę dużą, usłaną. Tam przygotujecie. Oni poszli, znaleźli tak, jak im powiedział Jezus i przygotowali Paschę. Papież Franciszek napisał: Piotr i Jan zostali wysłani, by poczynić przygotowania, aby móc spożywać Paschę. Ale gdy się dobrze przyjrzymy, całe stworzenie, cała historia, która miała się wreszcie objawić jako historia zbawienia, jest wspaniałym przygotowaniem do tej wieczerzy. To, co warte do zauważenia w tym fragmencie z Ewangelii Świętego Łukasza, to to, że przygotowanie było obopólne. Jezus już wcześniej przygotował miejsce i umówił się z gospodarzem, a potem uczniowie przygotowali bezpośrednio Paschę, którą spożyli ze swoim mistrzem. To przygotowanie widoczne w życiu Pana Jezusa dotyczyło różnego rodzaju wydarzeń. Na przykład przygotowanie do publicznej działalności, kiedy po chrzcie nad wodami Jordanu Jezus wyszedł na pustynię i przebywał tam czterdzieści dni i czterdzieści nocy. A po kuszeniu diabła, ten fragment słyszeliśmy w czasie dzisiejszej liturgii Eucharystii, rozpoczął publiczną działalność. Podobnie jeśli chodzi o wybór dwunastu. W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc spędził na modlitwie do Boga, a z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Każde wydarzenie w życiu Pana Jezusa jest związane z przygotowaniem. Również to, bezpoś- to bezpośrednie przygotowanie do Jego męki i śmierci. I znowu odwołam się do Ewangelii Świętego Łukasza. Potem wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
Przygotowanie do Eucharystii, do tej liturgii liturgii, moglibyśmy podzielić na zewnętrzne i wewnętrzne. Wewnętrzne zaś na dalsze i bliższe. Przygotowanie zewnętrzne jest ważne i ono rozpoczyna się już dużo wcześniej, przed wyjściem z domu. Choćby odpowiedni i godny strój. I znowu odwołam się tutaj do fragmentu z Księgi Wyjścia, gdzie Pan nakazał Mojżeszowi, aby powiedział, żeby wybra- wyprali swoje ubrania, bo to miało być zewnętrznym przygotowaniem do spotkania z Panem. Jeśli ktoś przyjmuje u siebie kogoś ważnego lub idzie na ważną uroczystość, wyraża szacunek do osoby, z którą się spotyka, również przez swój ubiór. Oczywiście nie chodzi tylko i wyłącznie o sam strój, ale jest on ważny i czasami można dostrzec takie dwie skrajności. Pierwsza to rewia mody. Wielu jest takich, którzy mówią, nie chodzę na niedzielną Eucharystię, bo to jest rewia mody. Ale też coraz bardziej dzisiaj jest inna skrajność widoczna. Zbyt powszechne ubranie, krótkie spodenki, modne podziurawione spodnie i pewnie moglibyśmy wiele tutaj takich rzeczy wymieniać. Oczywiście nie chodzi o to, żeby to krytykować, ale żeby mieć świadomość, że idę na spotkanie z moim Panem, że jest On kimś ważnym w moim życiu, kimś najważniejszym. I ten zewnętrzny strój też wyraża moją postawę. Przygotowanie wewnętrzne to na pewno moja decyzja i wiara. Chcę iść na spotkanie. I to przygotowanie zaczyna się w domu. Czasami chęć pójścia na mszę świętą nie jest inspirowana wiarą, niestety, lecz przyzwyczajeniem, tradycją, czy też przymus, przymusem wynikającym z posłuszeństwa rodzicom. Jedna z eucharystycznych pieśni zawiera takie piękne słowa. Pan wieczernik przygotował, swój zaprasza lud. Dla was wszystkich dom otworzył i zastawił stół.
Jeśli ktoś z żywą wiarą przyjmuje zaproszenie Jezusa, to nie jest to już tylko obowiązek, lecz przyjęcie zaproszenia, przyjęcie Bożego daru. Dotąd, dopóki jest kłopot z niedzielną Eucharystią, dotąd człowiek nie odkrył, że jest to dar, nie obowiązek, ale dar naszego Pana. Takim wewnętrznym przygotowaniem do liturgii jest również moja osobista modlitwa. Ona przygotowuje mnie do Eucharystii. Nie da się zrozumieć coraz bardziej i głębiej Eucharystii bez systematycznej i codziennej modlitwy. To jest wręcz niemożliwe. I nawet przykłady z życia moglibyśmy tutaj przywołać, by pokazać, że jest to niemożliwe. Jeśli ktoś nie potrafi wejść na górę, która ma tysiąc metrów, jeśli nie potrafi wejść na Magórkę, to tym bardziej nie będzie potrafił wejść na górę, która ma osiem tysięcy metrów. A jak wspomniałem wcześniej, Eucharystia to źródło i szczyt życia chrześcijańskiego. I dlatego codzienna osobista modlitwa jest takim moim wewnętrznym i dalszym przygotowaniem do spotkania z Panem. I trzeba przez cały tydzień przygotowywać się właśnie tą modlitwą. Ale można również w inny sposób. I nie ukrywam, że współczesny świat daje nam ku temu bardzo wiele możliwości. Można przeczytać fragmenty tekstów biblijnych, które będą odczytywane podczas niedzielnej Eucharystii. Są one zamieszczane w czasopismach katolickich, przekazywane przez radio, telewizję czy na różnych portalach internetowych. To jest to moje wewnętrzne przygotowanie, które jest niezwykle ważne. Pamiętam w jednym z programów katolickich, kiedy była rozmowa z młodym człowiekiem, biznesmenem, który podróżował po całym świecie i dotyczyła codziennej Eucharystii. Prowadząca zapytała, a jak radzisz sobie z udziałem w Eucharystii, kiedy wyjeżdżasz za granicę? Bo w Polsce to jest dość proste. I on wtedy powiedział takie bardzo znamienne słowa. Mianowicie, kiedy planuję wyjechać gdzieś za granicę, wchodzę do internetu i szukam, w którym miejscu w, w pobliżu będę mógł być na Eucharystii.
I zwykle znajduję takie miejsca. I wtedy mogę również w tygodniu w tej Eucharystii uczestniczyć. To jest to moje przygotowanie do Eucharystii. Wyjazd na wakacje. Może warto o tym wcześniej pomyśleć, zastanowić się, czy na miejscu będzie możliwość udziału w Eucharystii, a jeśli nie, może warto wyjazd poprzedzić albo zaraz po przyjeździe przyjść na Eucharystię, by podziękować Bogu za ten czas odpoczynku. I pewnie wiele takich bardzo praktycznych rzeczy moglibyśmy tutaj wymieniać, które odnoszą się do naszego przygotowania do Eucharystii. Ważny jest również stan duszy. Więcej, jest najważniejszy. W Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale dwudziestym drugim jest przypowieść o uczcie królewskiej, którą król wystawił dla swojego syna. Początkowo zaproszeni wykręcali się, ale kiedy w końcu sala zapełniła się biesiadnikami, to król wszedł, bo chciał się przypatrzeć zaproszonym i zauważył człowieka nieubranego w strój weselny. I wówczas do niego powiedział: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? To moje wewnętrzne nastawienie, to aby zatroszczyć się, by uczestnicząc w liturgii liturgii, móc to czynić w sposób pełny, a więc również przez przyjęcie Komunii Świętej, jest tak bardzo ważne. Bo przecież właśnie po to Chrystus na tą liturgię nas zaprasza, by posilić nas swoim najświętszym ciałem. W czasie każdej Eucharystii słyszymy kapłana, którym posługuje się Chrystus, mówiący do nas: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Chrystus mówi do nas jako do wspólnoty, ale trzeba te słowa usłyszeć tak, jakby Chrystus mówił tylko do mnie. Bierz i jedz, bierz i pij. I jest wiele takich rzeczy, które mają nas uwrażliwiać na to, żeby jak najlepiej przeżywać czas spotkania z naszym Panem. Wspomnę jeszcze choćby o wodzie święconej i znaku krzyża przy wejściu do kościoła. Ktoś powiedział, że to taki prywatny egzorcyzm czy prośba, aby zły duch odszedł od nas i nas nie kusił, nie przeszkadzał nam w spotkaniu ze Zbawicielem.
Siostry i bracia, pewnie wiele jeszcze takich rzeczy moglibyśmy tutaj wymienić, mając na uwadze nasze przygotowanie do Eucharystii. Dlatego, by jak najlepiej przeżywać liturgię liturgii, by rzeczywiście ona umacniała naszą wiarę, by rzeczywiście sprawiała, że będziemy stawać się coraz bardziej podobni do naszego Mistrza. Przygotowując to dzisiejsze rozważanie, od razu nasunęły mi się słowa świętego Karola Boromeusza, które są zawarte w modlitwie brewiarzowej. Nie ukrywam, że i dla mnie są one wielkim wyrzutem. Otóż Karol Boromeusz w czasie synodu prowincjalnego w Mediolanie w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku tak powiedział: Ktoś inny narzeka, że gdy przychodzi się modlić, czy też sprawować ofiarę mszy świętej, od razu cisną mu się na myśl tysiące spraw, które odrywają go od Boga. Ale zanim udał się do chóru, zanim rozpoczął mszę świętą, cóż czynił w zakrystii? Jak się przygotował? Jakie zastosował środki do zachowania skupienia? Pamiętajcie, bracia, że nic nie jest tak potrzebne ludziom Kościoła, jak modlitwa myślna. Ona to poprzedza wszystkie nasze czynności, towarzyszy im i po nich następuje. Jeśli udzielasz sakramentów, myśl, bracie, o tym, co czynisz. Jeśli odprawiasz mszę świętą, co ofiarujesz. Natomiast świadkowie w procesie beatyfikacyjnym i kanonizacyjnym Jana Pawła drugiego podkreślali, że papież Polak nigdy nie zaniedbywał przygotowania do celebracji Eucharystii. Przygotowywał się do niej już poprzedniego wieczoru, recytując po łacinie modlitwy przygotowawcze. Budząc się w nocy, przypominał intencję, w której miała być sprawowana Eucharystia. Na przykład w każdą środę odprawiał ją w intencji diecezji rzymskiej. Kiedy Ojciec Święty wchodził do zakrystii, wspominał jeden z mistrzów ceremonii, klękał lub w ostatnich latach pontyfikatu siadał na krześle i modlił się w ciszy. Modlitwa trwała dziesięć, piętnaście, a nawet dwadzieścia minut. W pewnej chwili podnosił prawą rękę, a wtedy my zbliżaliśmy się do niego, by go ubrać, robiąc to całkowicie w ciszy.
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. Siostry i bracia, chciejmy wciąż uwrażliwiać nasze serca na tą liturgię liturgii i podejmować to wszystko, co jest potrzebne, by jak najlepiej się do niej przygotować, by jak najlepiej ją rozumieć i przeżyć, i by jak największe owoce były widoczne w naszym życiu. Amen.